Jestem niesamowicie wdzięczna, że kurs w Centrum Life Coaching Polska pojawił się na mojej drodze z takimi właśnie prowadzącymi, w takiej formie i właśnie w takim wydaniu, dlatego że ten temat zgłębienia wiedzy Human Design pojawiał się w moim życiu od jakichś dwóch lat i wracał z różnych stron i przychodziły do mnie różne formy uczestnictwa w przeróżnych programach, ale zawsze coś mi jednak nie pasowało, zawsze, zawsze to nie było to. No i w odpowiednim dla mnie momencie przyszło to, co właśnie było dla mnie wręcz stworzone, bo kiedy czytałam program przygotowany tutaj przez prowadzące, no to czułam, że naprawdę to jest coś wyjątkowego, to jest coś, na co czekałam i jak gdyby wszystkie tutaj moje oczekiwania zostały spełnione już na tym wstępnym etapie, na tym etapie oferty. Ale to, co pojawiło się potem, no to też jak gdyby przerosło moje wszelkie oczekiwania, dlatego że cały kurs został przepięknie, tak w przemyślany sposób zaprojektowany. Platforma przepiękna, na której zostały nagrane spotkania z materiałami, nagrania w formie też takiej i oczywiście mówionej, ale takiej też do wydrukowania, przepiękne druki P D F-y. I to pozwoliło mi, żeby w swoim tempie, w dogodnym dla siebie czasie zgłębiać tą wiedzę, przyswajać, a potem również na, to, na cotygodniowych spotkaniach online mogłyśmy tą wiedzę dalej pogłębiać i mogłyśmy to praktykować, więc dla mnie to również był dodatkowy atut i niezwykła wartość. To, co dla mnie też bardzo ważne, to takie zaopiekowanie się uczestniczkami. Na każdym etapie czułyśmy wsparcie prowadzących, czułyśmy to wspaniałe prowadzenie przestrzeni i to, jak właśnie prowadzące reagowały też na nasze potrzeby. Więc naprawdę dało to taki komfort, takie bezpieczeństwo i właśnie takie zaopiekowanie. Jeśli chodzi o samą treść kursu, no to mogę powiedzieć, że tutaj po prostu jest ogrom, ogrom wiedzy. Ja mam wrażenie, że jeszcze przez następne kilka miesięcy będę tą wiedzę integrować i będę ją praktykować w codzienności, a również będę chciała już tą wiedzę wykorzystywać też w pracy ze swoimi klientkami, bo jest to naprawdę mm, przepiękne narzędzie do wspierania siebie, ale też do wspierania innych kobiet. No i mm, Dla mnie w ogóle Human Design to było dla mnie takie odkrywcze i taka naprawdę okazała się dla mnie ta wiedza taką mapą do samej siebie, e, taką e, mapą do tej mojej esencji, do tej mojej prawdy, e, co pozwoliło mi w pełni zaakceptować siebie, po-, pozwoliło mi, em, zrozumieć, dlaczego tak działam, pozwoliło zrozumieć te wszystkie mechanizmy, które są tak gdzieś, gdzie, g-, g-, które są tak gdzieś głęboko we mnie zakorzenione. E, no i dla mnie to było bardzo uwalniające, mm, więc, e, bardzo się cieszę, że dostałam właśnie podczas tego kursu taki klucz, e, właśnie do tej swojej prawdy, mm, do, taki klucz do tych drzwi, em, do, do takiego właśnie domu bezpiecznego, e, i mm, w pełni akceptowanego. E, no i również, e, to, co dla mnie, mm, kluczowe, to to, że, e, dzięki właśnie, e, wiedzy Human Design zdobytej podczas, e, kursu, e, teraz wiem, e, jak, e, zarządzać świadomie tą swoją energią, e, jak, em, ufać swojej energii, jak, e, podejmować decyzje najlepsze dla siebie, w zgodzie ze sobą, ze swoim autorytetem i strategią, jak świadomie kreować tym swoim życiem. E, no i mm, też, e, bardzo jestem wdzięczna za to, że okazało się, że tak naprawdę nigdy nic, e, nigdy nic nie było ze mną nie tak, że zawsze było wszystko w porządku, po prostu taki jest mój design. E, więc, e, tym bardziej, em, no jestem naprawdę, em, bardzo wdzięczna, że na tym etapie swojego życia ta wiedza, e, właśnie Human Design przyszła do mnie w takiej formie, w takim wydaniu. No i to jest dopiero tak naprawdę pierwszy etap, bo esencja Human Design, a ja już mam poczucie, że mm, tak wiele, mm, mm, tak bardzo duże to było transfor-, tak bardzo wielka była to transformacja dla mnie i tak ogromne doświadczenie. I nie, nie mogę się oczywiście doczekać już kolejnych, e, kroków na tej ścieżce, e, zgłębiania wiedzy Human Design. E, jeszcze raz z całego serca dziękuję tutaj prowadzącym za przepiękną, przygotowaną przestrzeń, za to zaangażowanie, za to zaopiekowanie, za słuchanie, e, i za to, że w ogóle powstał ten kurs, bo on naprawdę zmienia ludzkie życie. Dziękuję.